Cześć, witajcie. Porozmawiamy sobie dziś o tej małej książeczce. Kupiłam ostatnio Konstytucję tak, żeby sobie poczytać, bo to tylko 243 artykuły. Ogólnie bardzo krótka ustawa, szczególnie ten dział dotyczący również praw i wolności obywateli jest bardzo krótki, bardzo ciekawe przepisy tam są. Opowiedziałam też o tych najciekawszych przepisach, które tak na pierwszy rzut mi się rzuciły w oczy na Instagramie i zadaliście mi bardzo ciekawe pytania o konstytucję, ale zanim na nie odpowiem, małe info. Pozwalam sobie na to, żeby w ogóle wypowiadać się w kwestii konstytucji czy prawa konstytucyjnego, tak naprawdę mówiąc mniej więcej, co w niej się znajduje, bo nie ośmielę się wymądrzać i dawać recept oraz diagnozować złożonych problemów prawnych. Ośmielam się zabierać głos dlatego, że jestem magistrem prawa, co z jednej strony może mi ten głos daje, z drugiej strony czy daje do końca? Na pewno myślę, że warto, żebyśmy mieli świadomość tego, co jest w Konstytucji, żebyśmy ją sobie przeczytali, ale abyśmy także mieli w sobie ogrom pokory wobec złożoności przepisów oraz rozumienia ich, przepisów, które wydają się brzmieć lakonicznie, prosto i klarownie. Jeżeli szukacie więc odpowiedzi takich ostatecznych i wszechstronnych na problemy dotyczące prawa konstytucyjnego, odsyłam Was do komentarzy, do podręczników, do wypowiedzi, także wywiadów z profesorami prawa, którzy ten temat podejmują w odpowiednio szerokim i głębokim kontekście. Bardzo to podkreślam, to dlatego, żebyśmy nie ulegli temu złudzeniu, że to jest takie proste. Nie, to nie jest proste. Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej to ustawa zasadnicza, która w Polsce funkcjonuje od roku 1997. Wcześniej mieliśmy tak zwaną małą konstytucję od 1992 roku, czyli po zmianie ustrojowej. Wcześniej konstytucja PRL. Ogólnie tych konstytucji od pierwszej konstytucji, czyli konstytucji 3 maja pod koniec XVIII wieku, było stosunkowo sporo. Ważne jest dla konstytucji, aby ona była stabilna, aby jednak przez wiele lat funkcjonowała. Oczywiście, jeżeli to jest możliwe, bo kiedy mamy zmiany ustrojowe, z oczywistych względów nie jest to możliwe. Na przykład w Stanach Zjednoczonych konstytucja jest ciągle ta sama i na zachodzie Europy oczywiście konstytucje są nowelizowane, aczkolwiek dla stabilności całego systemu prawnego, który na tej konstytucji się opiera, na tej jednej konstytucji, jest to wskazane, aby była ona ustawą stabilną. Zadaliście mi też na Instagramie kilka pytań, na które odpowiem. Wybrałam tą formę, bo wydaje mi się ona najprostsza, a chciałabym w jak najprostszy sposób zainteresować Was prawem konstytucyjnym właśnie przez te kwestie, które interesują Was najbardziej, a które konstytucja albo porusza, albo do nich przynajmniej nawiązuje. Czy konstytucja gwarantuje ochronę życia od poczęcia? Artykuł 38 Konstytucji. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Pytanie, czy ona gwarantuje ochronę życia od poczęcia, jest pytaniem, na temat którego można pisać nie tylko doktoraty, ale także habilitacje i wszelkie możliwe złożone i rozległe prace naukowe. Na pewno konstytucja chroni każdego człowieka i teraz pytanie, kim jest człowiek? Czy człowiek poczęty, a jeszcze nienarodzony jest człowiekiem? Wydaje się, że według naszego ustawodawstwa jest. Zresztą już od czasów prawa rzymskiego w prawie funkcjonuje pojęcie tak zwanego nasciturusa, czyli dziecka poczętego, ale nie narodzonego. Skąd się to wzięło? Chociażby stąd, że takiemu nasciturusowi przysługuje prawo dziedziczenia, pod warunkiem oczywiście, że urodzi się żywe. Więc nie chodzi tylko i wyłącznie o kwestię, która od razu nam się nasuwa na myśl, czyli o kwestię aborcji, ale także o prawa majątkowe. Jednocześnie na przykład kodeks karny w 152 artykule penalizuje bezprawne przerwanie ciąży. Przypominam, że w Polsce można przerwać ciążę tylko w trzech przypadkach, bardzo jasno i konkretnie określonych również w ustawie szczegółowej. Konstytucja nie reguluje różnych szczegółowych kwestii, ona reguluje ustrój i podstawowe zasady, na podstawie których funkcjonuje państwo, ale obserwując różne rozwiązania w ustawach szczegółowych, można odnieść wrażenie, że polski ustawodawca chroni życie od poczęcia. Aczkolwiek jest to temat bardzo ciekawy, o którym można by bardzo długo rozmawiać. Ja lubię to w dyskusjach prawniczych, że te rozmowy co do zasady jednak są merytoryczne i rozmawia się w nich o woli lub niewoli ustawodawcy, a nie o polityce. Mnie interesuje temat wolność słowa, wypowiedzi, a przemoc słowna, hejt, chamstwo. Czy konstytucja reguluje takie kwestie? Po części. Artykuł 30 Konstytucji.
Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Stąd wywodzi się ochrona dóbr osobistych w kodeksie cywilnym, ponieważ to nie z konstytucji pozywamy kogoś o naruszenie naszych dóbr cywilnych, ale z kodeksu cywilnego lub jeżeli wyniknęło stąd przestępstwo, no to z kodeksu karnego. Jednocześnie w ustępie drugim artykułu 31 Konstytucji czytamy, że każdy jest obowiązany szanować wolności i prawa innych, a w artykule 47, że każdy ma prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci i dobrego imienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym. Stąd wynikają przepisy w ustawach szczegółowych, na przykład w kodeksie cywilnym, które regulują dokładnie te kwestie. Czy jest coś w Konstytucji o dzieciach? Wychowanie, bicie w szczególności. Bicie to jest ciekawy temat. W artykule 40, który jest bardzo ciekawy, czytamy: nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. Zakazuje się stosowania kar cielesnych. No i oczywiście to zakazuje się stosowania kar cielesnych czytamy w kontekście całego artykułu, a nie takie sobie wyrwane z kontekstu. Ale skoro się zakazuje i nie pisze, że zakazuje się, nie wiem, w więzieniach, w zakładach karnych stosowania kar cielesnych, ale po prostu nikt nie może być poddany poniżającemu traktowaniu i karaniu, zakazuje się stosowania kar cielesnych, jest tutaj widoczna pewna intencja autora. Ale no dobra, no nie ma jeszcze tak jasnego, prawda? Bo jednak wciąż dla nie wszystkich ludzi dziecko jest każdym. Dziecko jest człowiekiem. W końcu w artykule 48 w ustępie pierwszym, jeszcze a propos w ogóle wychowania, pisze, że czytamy, że rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania. Czyli nie jest tak, że rodzice mają bezwzględną władzę nad dzieckiem i mogą sobie z nim zrobić wszystko, co chcą i jak chcą, więc... Ale pamiętajmy, że rozwiązania szczegółowe, znowu, jeżeli chodzi o wychowywanie dzieci, znajdziemy w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. I tam cała kwestia praw rodzicielskich oraz relacji rodzic-dziecko wynikających właśnie z praw rodzicielskich jest uregulowana. Więc jakby do tego problemu polecam Kodeks Rodzinny i Opiekuńczy. Również nie jest bardzo gruby, a jest bardzo, bardzo ciekawy. A propos jeszcze wychowania. Każdy ma prawo do nauki, nauka do 18 roku życia jest obowiązkowa, to wynika z konstytucji właśnie. I rodzice w artykule 53 ustęp 3 czytamy, że rodzice mają prawo do zapewnienia dzieciom wychowania i nauczania moralnego i religijnego zgodnie ze swoimi przekonaniami. Pamiętajmy, nie jest to obowiązek, jest to prawo, które nie wyklucza tego, co czytaliśmy w artykule 48, że wychowanie powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz przekonania, oraz jego przekonania.
Trudne sprawy. Pewnie trzeba byłoby pogrzebać w orzeczeniach, w których dziecko pozwało swojego rodzica. <laughs> To byłoby ciekawe. Czy polityk może obiecywać Polskę wolną od LGBT? Co do zasady można wszystko i papier przyjmie wszystko, świat również przyjmie wszystko. Można kogoś zamordować. Czy można to zrobić? No teoretycznie można, tak? Czy zezwala na to prawo? Nie. Czy każdy, który kiedykolwiek kogokolwiek zamordował, poniósł konsekwencje swojego zachowania? Zdecydowanie nie. W tym kontekście takie dwa artykuły rzuciły mi się w Konstytucji. Raz, w artykule 13 zakazane jest istnienie partii politycznych i innych organizacji odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność zakłada lub dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową. Nie ma tutaj nienawiści o podłożu jakichś uprzedzeń seksualnych. Stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa albo przewiduje utajnienie struktur lub członkostwa. Ale mamy też artykuł 32, w którym czytamy, że wszyscy są wobec prawa równi. Kropka. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. I to jest zasada równości obywateli wobec prawa i równości w prawie, której zawdzięczamy jako obywatele bardzo wiele. Czy konstytucja umożliwia zawarcie związków jednopłciowych? Pytania są dwa. Czy umożliwia i czy uniemożliwia? Bo i tutaj problem wcale nie jest prosty. Oczywiście w artykule 18 czytamy: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Czy zatem konstytucja umożliwia zawarcie związków homoseksualnych czy małżeństw homoseksualnych? Nie. Ale czy konstytucja zakazuje takich małżeństw, czy je uniemożliwia? Bardzo ciekawa jest interpretacja profesor Ewy Łętowskiej. Podlinkuję Wam w opisie różne jej wypowiedzi i także zachęcałabym do pokory wobec złożonej argumentacji, którą ona przytacza, bo bardzo ciekawe jest czytanie dyskusji właśnie między profesorami na ten temat i do tego bym Was bardzo zachęcała, bo na pewno jej zdanie nie jest żadną wyrocznią, jest jedną po prostu z wielu poglądów, ale który pokazuje, jak niejednoznaczne może być interpretowanie przepisów prawnych. Profesor Łętowska zwraca uwagę na to, że w tym artykule nie czytamy o tym, że małżeństwo jest tylko i wyłącznie związkiem kobiety i mężczyzny, Albo że małżeństwo może być zawarte wyłącznie między kobietą i mężczyzną. Czytamy za to, że małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Obok małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny osobno są tutaj takie podmioty ochrony jak rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo. Nawet nie tylko podmioty, ale pojęcia, relacje, które są pod ochroną. To znaczy, że Rzeczypospolita Polska ma obowiązek ochrony i opieki. Po pierwsze, małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny właśnie, rodziny już jako osobna rzecz, macierzyństwa znowu jako osobna rzecz i rodzicielstwa. Cztery różne rzeczy. Oczywiście w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym przeczytacie o tym, że w Polsce małżeństwem jest związek kobiety i mężczyzny, oczywiście, który spełnia różne wymagania, jest zawarty w odpowiedni sposób, ale pytanie jest, czy mógłby kodeks rodzinny i opiekuńczy brzmieć inaczej bez zmiany konstytucji. No i tutaj ta dyskusja się toczy. Ale to nie jest dyskusja na temat tego, co sobie kto życzy i co sobie kto chce i krzyczenia na siebie i przerzucania się bluzgami, ale to jest bardzo złożona, merytoryczna, pogłębiona prawniczo oraz filozoficznie, a przede wszystkim chyba myślę logicznie argumentacja między prawniczymi autorytetami. I do zagłębienia się w to zawsze zachęcam, bo to jest bardzo ciekawe. Gdzie zgłasza się łamanie praw Konstytucji? W pierwszym ustępie artykułu 79 czytamy, że każdy, czyje konstytucyjne wolności lub prawa zostały naruszone, ma prawo, na zasadach określonych w ustawie, wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zgodności z konstytucją ustawy lub innego aktu normatywnego, czyli innej ustawy, rozporządzenia itd., na podstawie którego sąd lub organ administracji publicznej orzekł ostatecznie, czyli wyrok musi być prawomocny, o jego wolnościach lub prawach albo o jego obowiązkach określonych w Konstytucji. Możemy wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego, kiedy dostaniemy prawomocny wyrok, w którym narusza się nasze prawa, które daje nam właśnie Konstytucja. O Trybunale Konstytucyjnym również możecie przeczytać w Konstytucji, o tym, na jakich zasadach powinien on działać, jak powinien on działać i o różnych innych prawach, z których wynikają różne przepisy prawne, z którymi się spotykamy. Możecie przeczytać w Konstytucji, a przede wszystkim znajdziecie tutaj, czy dzięki przeczytaniu jej, myślę, będziecie mogli bardziej zrozumieć, na jakich zasadach w ogóle opiera się ten kraj. Dlaczego funkcjonuje właśnie tak. Konstytucja to ustawa, ale ustawa to pewna umowa społeczna. Umowa na określone zasady, według których będziemy dalej funkcjonować, bo w tak dużej społeczności, jaką jest kilkudziesięciomilionowy naród, Nie sposób funkcjonować bez zasad. Konstytucja to taka, można powiedzieć, zbiór najważniejszych zasad dotyczących ustroju, tego, jak ma funkcjonować państwo, jak władza, czym ma się kierować, ale także co przysługuje obywatelom i czego im zabrać nie wolno. To tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek mieliście w rękach konstytucję, czy ją czytaliście, co Was w niej zaskoczyło. Do zobaczenia za tydzień. I zapraszam do subskrybowania tego kanału oczywiście. Cześć!